Studenci przyjeżdżają do Warszawy z całej Polski. Stają wówczas przed problemem znalezienia miejsca zamieszkania. Liczy się cena, warunki życia, a przede wszystkim odległość od uczelni. Niestety ceny w Warszawie wahają się od pięciuset do dwóch tysięcy złotych. Dlatego warto na początku rozważyć mieszkanie w akademiku.
W ramach Uniwersytetu Warszawskiego funkcjonuje sześć domów studenta o różnych cenach i o różnym standardzie. Żwirek i Muchomorek to dwa akademiki zlokalizowane bezpośrednio przy kampusie Ochota. Łącznie mieszka w nich około tysiąc czterystu studentów, a ceny wahają się od dwustu dziewięćdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu złotych. Kic, legendarny dom studenta numer trzy, który mieści osiemset studentów w dwóch budynkach o różnym standardzie. Cena od dwustu osiemdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu złotych. Zachęcamy do obejrzenia naszego materiału o życiu właśnie w tym akademiku. Blisko kampusu Służew znajduje się akademik Smyczki, który mieści ponad dwieście pięćdziesiąt osób, a cena w okolicach trzystu pięćdziesięciu złotych miesięcznie. Najlepszą opinią wśród studentów cieszą się akademiki przy Radomskiej, niedaleko kampusu Ochota i przy Zamenhoffa, nieopodal Starego Miasta. Nie bez przyczyny. Standard jest znacznie wyższy niż w pozostałych. Ceny wahają się od czterystu pięćdziesięciu do dziewięciuset złotych, a oba domy studenta pomieścić mogą łącznie czterysta osób. Jak można ubiegać się o miejsce w akademiku? Wnioskować mogą jedynie studenci z utrudnionym dojazdem do uczelni oraz o trudnej sytuacji materialnej. Każda jednostka uniwersytetu ma swoją pulę miejsc we wskazanych domach studenta. Liczba przyznawanych miejsc jest proporcjonalna do ogólnej liczby studentów studiujących w ramach tej jednostki. O akademik studenci pierwszego roku wnioskują w ciągu dziesięciu dni od momentu złożenia dokumentów na studia w komisji rekrutacyjnej. Razem z wnioskiem należy złożyć dokumenty dotyczące dochodów za rok dwa tysiące jedenasty wydanych po piętnastego maja bieżącego roku.
Jeżeli przegapiliście ten termin, warto udać się do Biura Spraw Studenckich już w roku akademickim, najlepiej po piątego października. Często zdarza się, że studenci już w pierwszych dniach rezygnują z miejsc przyznanych w akademiku. Wówczas to Wy możecie starać się o miejsce. Na przyszły rok pamiętajcie, że do trzydziestego czerwca powinniście złożyć wniosek w U S O S Webie o akademik na następny rok. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej, obejrzyjcie koniecznie nasze materiały o pomocy socjalnej i stypendium rektora.